Dzień dobry, witamy trenerów Mariusza Misiurę ze Znicza i Sebastiana Letniewskiego, trenera gospodarzy na nieco smutnej konferencji po ostatnim meczu jesieni w Stężycy. Spotkanie wygrał Znicz po bramce w sześćdziesiątej drugiej minucie Macieja Firleja. O komentarz tradycyjnie poprosimy najpierw trenera gości.
To ostatni mecz w tym sezonie. Tutaj przeproszę na początku trenera, bo sobie pozwolę podzielić się z takimi swoimi wewnętrznymi emocjami, jakie mi towarzyszą w ostatnich tygodniach. Wiem, że tę konferencję ogląda nasze środowisko i to jest ostatni taki moment w tym roku, gdzie mogę się podzielić swoją opinią i spostrzeżeniami. Przed sezonem, pozyskując zawodników nowych, brałem udział w takim fajnym spotkaniu naszego prezesa, który przekonywał jednego z zawodników do przyjścia do nas, mówiąc o pruszkowskim charakterze. Ja w jakiś sposób jestem osobą przyjezdną do Pruszkowa, drugi raz, wcześniej jako piłkarz, teraz jako trener. I słuchałem tego z takim, bym powiedział, z ciekawością, z dużym zrozumieniem. Dzisiaj po rundzie rozumiem, co znaczy ten pruszkowski charakter. Po spadku Znicza Pruszków z pierwszej ligi do drugiej ligi w ostatnich latach wynik, jaki dzisiaj mamy po dziewiętnastu spotkaniach, dwadzieścia dziewięć punktów, nawet się Znicz nie zbliżył do takiego rezultatu, a my mamy ambicje mieć jeszcze więcej i mam takie wrażenie, że tą rundę mamy, jesteśmy troszeczkę tacy niezadowoleni, że jakby czujemy jeszcze złość. To tylko pokazuje, jakie mamy duże ambicje, jaki mamy charakter. Skończyliśmy sezon ze stratą punktów dwanaście i dwadzieścia do miejsc barażowych. Dzisiaj te zespoły, które wtedy, że tak powiem, miały taką przewagę nad nami, dzisiaj my mamy nad nimi siedem punktów, więc to pokazuje, jaki zrobiliśmy, uważam, też progres w tym czasie. A my jakby jesteśmy głodni, żeby jeszcze więcej, że tak powiem, osiągnąć. Tutaj śmiałem się w tygodniu z zawodników, bo powiedzieli, że jedziemy na super płytę, to na pewno wygramy, bo jakby ktoś prześledził słowa, które wypowiadam, to przed sezonem mówiłem, że jak jest super boisko, to lepiej nam się gra i lepsze osiągamy wyniki, to za chwilę od razu byłem weryfikowany, u siebie pięć spotkań wygraliśmy. Od tego, od tego czasu, w momencie, kiedy gdzieś ta nasza płyta u siebie wygląda, że tak powiem, tragicznie, nie boję się tego słowa powiedzieć tragicznie, punktujemy tylko i wyłącznie na wyjeździe. Radunia, trzy punkty, świetna murawa. Śląsk Wrocław na wyjeździe, trzy punkty, świetna murawa. Puławy na wyjeździe, świetna murawa. Eee, Siedlce na wyjeździe, świetna murawa. Więc jakby tutaj ja nie chcę w jakiś sposób zrzucać odpowiedzialności na niektóre osoby, ale też nie chcę brać odpowiedzialności za wszystko na siebie, bo jakby żyjemy w takim yy, czasach, że jakby wszystko co złe, to spada na barki trenera, a wszystko co dobre, roz, że tak powiem, rozlewa się na większość ludzi. Dlatego ja też tą odpowiedzialność za przygotowanie murawy chcę zrzucić na y, Centrum Kultury i Sportu w naszym, że tak powiem, Zniczu, bo ja jako osoba przyjezdna, przyjezdna mam wrażenie, że mi bardziej czasami zależy na wynikach Znicza Pruszków niż osobom, które tam, że tak powiem, y, pracują. Na koniec chciałem podziękować bardzo zawodnikom, bo ostatnie dni były bardzo nerwowe i reakcja zawodników y, przed meczem, w czasie meczu i po meczu, wsparcie i życzliwość, jaką mi okazali, i to, jakim byliśmy zespołem, to im za to bardzo dziękuję z całego serca. Jestem dumny, że jestem ich trenerem.
Dzisiaj mamy siódme miejsce, nie wiem jak się zakończy z tą, jest, że tak powiem, z małym, małą stratą punktów do y, tych zespołów z czołówki. Mam takie odczucia wewnętrzne, że tych punktów mamy zbyt mało, a zasłużyliśmy na to więcej naszą grą. Mam takie poczucie, że niektóre zespoły mają tych punktów za dużo, patrząc na ich grę. Dlatego ja te ostatnie piętnaście meczy nie boję się weryfikacji i już na pierwszym meczu siebie z Kotwicą Kołobrzeg będziemy gotowi o to, żeby, że tak powiem, walczyć o najwyższe cele. Dziękuję i przepraszam, że zająłem tak dużo czasu.
I poprosimy trenera Sebastiana Letniewskiego.
No ja bardziej może o meczu. Wpierw pogratulować Mariusz zwycięstwa. Nie wiem, ja mam takie mieszane uczucia po tych meczach, bo uważam, że to był mecz, którego nawet nie mogliśmy zremisować, a go przegrywamy. W sytuacji stworzyliśmy, naliczyłem myślę pięć bramkowych. W drugiej połowie przeciwnik nie stworzył ani jednej, no a my sami sobie strzelamy, więc, więc to jest takie przykre i to chyba tak pokazuje też obraz naszego zespołu na tutaj w tej, w tej rundzie podczas tej jesieni, bo, bo mówię, ilość tych błędów, które popełniamy indywidualnych przy wyprowadzeniu, no to jest po prostu zatrważająca i to się jak gdyby za dużo nie zmienia i to trochę mnie martwi. Można powiedzieć, że Radunia tylko jedną bramkę straciła, w poprzednim meczu zero, może lepiej. No tak, tylko problem jest taki, że ze stworzonych sytuacji trzeba trzy strzelić i byśmy dzisiaj mówili o, o innym zakończeniu jesieni. Tak niestety musimy przeboleć to. Jedyne co na pocieszenie, że zagraliśmy naprawdę dobry mecz i uważam, że tutaj z przebiegu gry na pewno nie zasłużyliśmy na to, ale taka jest piłka, no, no nie za to się dostaje punkty, za dobrą grę, tylko za skuteczność, a, a widać e, przeciwnik był skuteczny i w obronie, i w ofensywie, bo strzelił to, co miał. My, my jesteśmy dalej w tym samym miejscu, co byliśmy. Musimy, musimy się otrząsnąć, przede wszystkim przepracować zimę i wyciągnąć wnioski, bo rzeczywiście, o ile tu trener mówi, że jest zadowolony powiedzmy z tego miejsca, a może trochę nawet niezadowolony, no to my jesteśmy na pewno niezadowoleni z miejsca, gdzie się znajdujemy. Ta złość jest duża na pewno, nie wiem, z czego się bierze brak, brak dzisiaj skuteczności, jeżeli chodzi o ofensywę, bo raczej tutaj byliśmy zawsze mocni, no a tu sam Radek Stępień ma cztery sytuacje bramkowe, nie strzela, no to jest dziwna sytuacja dla nas, ale, ale musimy to przełknąć, mówię, jest nam smutno, na pewno nie przyzwyczailiśmy kibiców do przegrywania u siebie, gdzie zawsze graliśmy dobrze, ta płyta zawsze nam pomagała, no dzisiaj też nam pomagała w grze, ale, ale, ale na nic się to zdało, bo, bo mamy zero punktów po tym meczu, więc, więc tyle. Mówię, muszę podziękować na pewno zespołowi, bo na pewno chciał, na pewno walczył do końca o tą bramkę, ale, ale to mówię, to jest trochę za mało. Z takiego, z przebiegu tego meczu nie mamy prawa stracić tutaj trzech punktów. No a tracimy. Dziękuję.
To ja może jeszcze tylko króciutko do trenera Misiury, a samo podsumowanie dzisiejszego spotkania?
Yy, wie pan co, zgodzę się tutaj z trenerem, że jakby tych sytuacji może takich klarowniejszych zespół z Raduni stworzył dzisiaj jakby więcej takich, bym powiedział, dośrodkowań konkretniejszych.
Tylko jakby jak patrząc na ostatnie mecze z Lechem, z Hutnikiem, u siebie Siarką, do takiej sytuacji miałem pięć sześć i też przegrałem zero jeden i nikt mnie nie chciał słuchać, więc dzisiaj powiem szczerze, że cieszę się, że wygrałem może nie do końca zasłużenie, ale że cieszę się, że tą sytuację jedną czy tam dwie, które mieliśmy, to zamieniliśmy jedną skutecznie na bramkę i w jakiś sposób być może nie do końca jakość zawodnika pozwoliła nam, że nie wykończył jakiejś sytuacji, więc to był mecz taki do błędu, że tak powiem. Jedna i druga strona cały czas była, że tak powiem, w średnim pressingu i, i szukała takiego, bym powiedział, błędu przeciwnika w wyprowadzeniu piłki. I ja się cieszę, że my gdzieś pierwsi ten błąd wykorzystaliśmy. Później jakby już też miałem pretensje trochę do drużyny, że za nisko się wróciliśmy, a z drugiej strony yy, zespół z Raduni już nas zepchnął w tą niską strefę i ja się naprawdę cieszę za serce, jakie dzisiaj włożyli, bo myślę, że dzisiaj na tym boisku w końcówce wygrało serce, zaangażowanie, a nie tak jak podsumował tutaj trener, gra w piłkę, gdzie trzeba oddać, że w drugiej połowie na pewno Radunia gdzieś z tej gry zasłużyła przynajmniej na jedną bramkę.
Dziękuję i poprosimy o pytania od mediów.
No ja mam do, pyta- do trenera Sebastiana Letniowskiego pytanie, bo moim zdaniem ten mecz pokazał e, jakiś e, problem systemowy z linią ataku e, Raduni. Tak było od początku sezonu, że ten atak jakoś nie funkcjonował. Przyjście Sobkowa tego problemu nie rozwiązało. I, i, i w dalszym ciągu ten atak jakoś taki jest jakiś taki ułomny. Nie, nie, nie ma po prostu, napastnicy nie dochodzą do sytuacji. Stwarzają je obrońcy, znaczy obroń, pomocnicy, obrońcy, a napastnicy są jakby niewidoczni. No, na, na trzydzieści goli zdobytych do tej pory napastnicy zdobyli Surdykowski cztery, yy, Sobków dwie, Kita jedną. To siedem goli. Czy pan podziela mój, mój pogląd, że coś, coś z tym atakiem trzeba w końcu zrobić?
Ja powiem inaczej. Przy systemie jeden trzy cztery trzy, jakim gramy, to też dwie dziesiątki nasze są odpowiedzialne za strzelanie bramek, czyli, czyli Radek Stępień w dzisiejszym meczu, Marcel Górski w dzisiejszym meczu, wcześniej Wojtek Łuczak. Ich trzeba zliczyć też do tej, do tej liczby bramek. Ja nie ukrywam, że na pewno brakuje nam na tą chwilę takiej stabilizacji przede wszystkim w składzie, bo, bo trzeba popatrzeć na, przez pryzmat naszej kadry, że co mecz ubywa nam zawodnik. Dzisiaj mówimy Wojtek Łuczak, wcześniej inny, kolejny i my nie możemy tak naprawdę, jak popatrzymy przez pryzmat tej rundy, zagrać jednego meczu w pełnym składzie, bo albo kontuzje, kartki, głównie kontuzje, bo, bo teraz trenujemy może nawet raptem jest dwanaście trzynaście osób na treningu, bo jest ciężko, ale mówię, nie chciałbym się tutaj żalić, bo, bo to nie od tego, to co pan powiedział, no więcej wymagamy od napastników na pewno. Mamy trzech, z tego e, trzeba pamiętać, e, tak jak pan powiedział, Eryk Sobków dołączył do nas dosyć późno. E, Przemek Kita leczył kontuzję właściwie przez całą rundę. Zostaje Jasiu Surdykowski, ale ma trochę inne predyspozycje do grania niż tego, co oczekujemy, więc gra minut mniej, a i tak strzelił tych bramek e, cztery bodajże, tak?
Cztery, więc, więc można mieć pretensje do napastników. Z drugiej strony, patrząc na dzisiejszą sytuację Radka Stępnia, on się niczym nie różni od napastnika w tym momencie. Jeżeli gdzieś nasz napastnik schodzi niżej, Radka miejsce jest tam, gdzie dzisiaj był, no, no, normalnie bramki strzela z tych pozycji. Dzisiaj no nie chciało mu siąść, no myślę, że sam to przeżywa mocno, ale, ale mówię, ja nie zrzucałbym całości sytuacji na, na, tylko na napastników, braku skuteczności, bo trzeba pamiętać, mamy wahadłowych, którzy powinni robić liczby. Mamy mu, tam grają przeważnie młody Wojtek Jakubik, siedemnastoletni, robi różnicę, ale to jeszcze nie jest zawodnik, który w każdym meczu zdobędzie bramkę, w każdym meczu zrobi asystę. Dzisiaj w pierwszej połowie świetnie się załączył do akcji, trzeba było tylko dograć piłkę do pustej bramki, trafia w bramkarza. No, no tu gdzieś jeszcze ta młodość. Z drugiej strony trochę mało liczb tych doświadczonych zawodników, tak jak dzisiaj, tak jak dzisiaj Czarek Sałczek miał jedną sytuację, bramkę taką, no powiedzmy strzał, złamał do środka w drugiej połowie, obok słupka strzelił, ale trochę za mało. Myślę, że tutaj on też do nas dosyć późno dołączył i, i tu jest problem. Też mniej grał. Pomysł był taki, żeby dwa wahadła to byli młodzieżowcy, później to trochę siadło, bo ze względu na braki kadrowe i tak mówię, na dzień dzisiejszy jak popatrzymy, kto jest naszym prawym środkowym obrońcą, tym półprawym. Dzisiaj jest Szymon Nowicki, który nominalnie jest wahadłowym, który jest ultraofensywnym zawodnikiem, by się wydawało, ale, ale żeby to wszystko skleić, no trzeba, trzeba szukać innych rozwiązań i on się akurat z tej roli wywiązuje, ci ofensywni w ostatnich meczach widać nie. Trener powiedział, że bardzo się cieszy po tym meczu, bo wygrał jeden zero po ciężarach. My tak samo mieliśmy na Śląsku. Tam jeden zero wymęczone, gdzieś strzelona bramka, dzisiaj tej bramki zabrakło. Mówię, no taka jest ta piłka. No, nie przewiduje, nie przewidzimy, nie prze, nie jesteśmy w stanie przewidzieć niektórych sytuacji, które się wydarzą. To nie jest, mówię, że pójdziemy, coś zrobimy, bo ktoś nam kazał, tak jak trener też tutaj powiedział, że Znicz pozyskał iluś nowych zawodników. My tak samo, trzeba pamiętać cały czas. Ja mówię, Tomek Dejewski odnalazł się kapitalnie w końcówce sezonu. Są zawodnicy, którzy się wkomponowali, ale część, tak jak Przemek Kita, no jak miał się wkomponować, jak jego trzy czwarte rundy nie było. Więc mówię, ja bym, e, oczywiście moja ocena jakby całokształtu tej rundy jest, jest słaba, bo ja spodziewałem się dużo więcej. Z drugiej strony trzeba troszeczkę zejść e, na ziemię i popatrzeć, że mówię, no zeszły sezon był kapitalny, sezon Beniaminka, sezon, w których nie mieliśmy w ogóle kłopotów kadrowych, właściwie poza jednym meczem, pamiętam w Bełchatowie, gdzie też musieliśmy klecić, ale tak nie mieliśmy kontuzji. Tutaj co przyjście zawodnika Kita, kontuzja, Andrzej Kaszuba krzyżowe zrywa, Paweł Wojowski miał we wrześniu wrócić, jak policzymy, Sebastian Deja miał wrócić od początku rundy, dalej go nie ma, jak policzymy ilość osób, które nie gra, To się robi to, że rzeczywiście co mecz inny skład i co mecz e, jakieś inne rozwiązania i myślę, że to też e, sytuacja napastnika też nie wie, od kogo dostanie tą piłkę. To mówię, to są jakieś automatyzmy, których u nas rzeczywiście tym napastnikom brakuje, ale może to się brać z tego, że po prostu są coraz to inni zawodnicy w składzie, czy młodzi, czy starsi. Na Stomilu mieliśmy, miałem pierwszy raz przykład, gdzie schodzi Wojtek Łuczak, a na, na ławce są sami młodzieżowcy, zawodnicy z akademii. Musimy jakby podstawowego zawodnika wymienia, zamieniać młodzieżowcem, gdzie w zeszłym sezonie na ławce miałem, nie wiem, chociażby Damiana Szuprytowskiego, Michała Millera, bardzo wartościowych zawodników. Tu mam bardzo młodych, co mnie też cieszy na pewno, ale, ale jednak jeżeli patrzymy przez pryzmat jakości, to, to na pewno ta jakość jest troszkę niższa i mówię, ilość kadry naszej całościowo jest ok, a ilość zdrowych na tą chwilę niestety, no tutaj musimy, tu musimy yy, nad tym popracować przez zimę, żeby przywrócić ich.
No właśnie, a, a, a skoro już mówi pan o tych personaliach, to, to przed sezonem Radunia pożegnała dziesięciu zawodników. Z, z tych, tej dziesiątki czterech gra teraz w drugiej lidze ciągle, dwóch gra w pierwszej lidze, reszta w trzeciej. Czy pan ma jakieś teraz poczucie takiego, takiego jakieś, czy pan żałuje może, że które, któregoś z nich pożegnano, a mógłby zostać?
Mhm. Wie pan co, to wiadomo, że się żałuje, bo to kupę zawodników, bo, bo i, i, i Przemek Szczur, wiadomo, był bardzo mocnym ogniwem, yy, i Dawid Retlewski był bardzo mocnym ogniwem, jak patrząc na dzisiaj, tylko że trzeba pamiętać, zespół się rozwija, mamy jakiś pomysł na ten rozwój, nie zawsze on będzie szedł z punktami od razu, tak, bo to, to jest jakiś proces, że powiedzmy wymieniamy kogoś za kogoś, ale czy on się wkomponuje, ja tego jako trener nie wiem.
Znaczy...
Ja widzę, jak on funkcjonuje w innym zespole, ale niekoniecznie będzie funkcjonował u nas i, i mówię, myślę, że podsumowanie jakby naszych transferów przyjdzie po sezonie, a teraz no nie chcę tutaj mówić, że ten, yy, czy ktoś by się przydał, pewnie by się przydali, patrząc na dzisiejszą kadrę, jak chociażby dzisiaj naszą ławkę, że zebraliśmy, nie wiem, siedemnaście osób, gdzie dwadzieścia można wpisać, to się każdy by przydał, no ale, ale mówię, nie mamy możliwości jakby powrotu. I ja nie żałuję, jak gdyby ja zawsze patrzę do przodu, liczę, że ci, którzy są ściągnięci, że klub się rozwija. Ja chcę też, jak tutaj trener mówił o Zniczu, też chcę sobie przypomnieć, jak ja trafiałem do, do Raduni trzy lata temu, bo to trzy lata już mijają, to też był zupełnie inny klub, tak? Teraz na zupełnie innym yy, pułapie pracujemy, naprawdę organizacyjnie zupełnie inaczej. Myślę, że z rozwojem organizacyjnym idzie też rozwój, rozwój sportowy i, i my szukamy jakichś rozwiązań nowych. Czy one w pierwszym roku wypalą, nie wiem, ale wierzę w to, że tak jak dzisiaj można popatrzeć powiedzmy na Ekstraklasę, na Raków, trener siedem lat pracuje, na Puszczę Niepołomice, wszyscy też mówili, ta Puszcza, Puszcza, a dzisiaj Puszcza jest wiceliderem z L K S-em i na razie daje póki co to miejsce awans. Oczywiście czy wywalczy, to jest inna sprawa i ja liczę po prostu na to, że długofalowa praca w tym klubie da, jak kiedyś przychodząc mówiłem, nie tylko awans do drugiej ligi, ale też do pierwszej. Czy to będzie dane mi, czy w ogóle klubowi, to się okaże, ale, ale zobaczymy.
A mam jeszcze pytanie do trenera Misiury. Ten pruszkowski charakter powoduje to, że, że przed Zniczem jest jakiś cel w postaci baraży czy awansu do pierwszej ligi?
Ten pruszkowski charakter sprawi na pewno, że będę lepszym człowiekiem w przyszłości, że jakby nie pozwoli mi nigdy zatrzymać się i spocząć na laurach, tylko będę taki wiecznie nienasycony i wiecznie chciał więcej, więcej.
Mhm.
Tak jak tutaj wcześniej powiedziałem o swoich jednym prezesie i drugim, którzy w jakiś sposób cały czas chcą, żebyśmy się rozwijali, żebyśmy osiągali więcej. Czasami oczywiście nie da się w jakimś szybkim tempie e, pewnych rzeczy przeskoczyć, tak tutaj trener zaznaczył, jest to proces. E, wie pan co, no głośno ściągnęliśmy zawodników, uważam, z dobrą jakością, którzy w poprzednich klubach nie odgrywali, bym powiedział, istotnej roli, bo na przykład Maciej Firlej, nasz dzisiaj najlepszy strzelec, dwanaście bramek, jak się nie mylę, rozegrał w tamtym sezonie tylko dziewięćset minut.
Tak. Najlepszy strzelec drugiej ligi. No właśnie.
Więc teraz jakby proszę też zobaczyć ryzyko trenera, który mówi przed sezonem, że jego jedynką będzie zawodnik, który rozegrał tylko dziewięćset minut przed sezonem, ale jakby wierzyliśmy w jego jakość. Myślę, że Maciek czuje na każdym kroku moje wsparcie, że jakby wierzę w niego i nawet jak mu się przytrafiły w tym sezonie, czy w tej rundzie słabsze momenty, to byłem konsekwentny i cały czas na niego stawiałem. I dzisiaj w takim ważnym meczu dla mnie osobiście, dla drużyny, on nie zawiódł. Właśnie się odwdzięczył taką, bym powiedział, konsekwencją i wiarą. Ja za to, że tak powiem, jemu i całej drużynie jestem wdzięczny. Yy, Wie pan co, no ja uważam, że patrzę, bo dużo jeżdżę, oglądam yy, praktycznie mecze każdy Polonii Warszawa, jeżeli mam tylko możliwość, żeby zrozumieć tą ligę. I ja uważam, że patrzę na naszą organizację, na naszą grę, zasługujemy na to, żeby być na pewno w pierwszej szóstce. A czy coś więcej, to zobaczymy. Ja w jaki sposób dzisiaj, mówiąc tutaj, przygotowując się za chwilę, za sto pięć dni do meczu z Kotwicą Kołobrzeg, nie mam żadnych, że tak powiem, obaw przed tym przeciwnikiem, mimo tego, że ma pierwsze miejsce, mimo tego, że jest liderem, przesiedzi tam tą zimę, to jakby nie mam żadnych obaw i wierzę, że nasz zespół będzie w stanie dwudziestego piątego lutego, jak się nie mylę, wygrać z nimi na własnym boisku. Bardziej mnie martwi, czy do tego czasu nasze boisko będzie odpowiednie do tego, żebyśmy mogli grać naszą piłkę. Więc jakby tutaj yy, to tak podsumuję ten charakter, że yy, sprawi, że my wszyscy uważam, że będziemy lepsi, będziemy nienasyceni, będziemy ambitni, żeby odnosić, że tak powiem, wyższe cele, bo pięć czy sześć lat temu Znicz Pruszków był w pierwszej lidze, teraz mamy stulecie klubu z, w przyszłym roku, więc na pewno fajnym, że tak powiem, wydarzeniem byłoby awansować do pierwszej ligi, ale czy to się stanie w tym sezonie, czy w następnym, to zobaczymy. Ja uważam, że dzisiaj też powinniśmy na chwilę odpocząć teraz i się cieszyć z tego, że po tych pięciu latach po spadku z pierwszej ligi dzisiaj mamy dwadzieścia dziewięć punktów, bo do tej pory się nie zbliżyliśmy do takiej yy, ilości punktów po serii dziewiętnastu spotkań, więc jakby tutaj też uważam, że trzeba docenić drużynę, zawodników. Mieliśmy trudny okres bez Szumy Nagamatsu, bez yy, Barnowskiego. Ja tutaj mówię, rozmawiałem z trenerem też przed meczem, yy, trener stracił czterech czy pięciu podstawowych zawodników. Proszę mi pokazać dzisiaj w sezonie, w, w lidze, zespołu, który miały, miały podobny problem.
Że wyciągnijmy z każdego zespołu dwóch najlepszych zawodników, jak u nas, czy u trenera czterech, pięciu najlepszych zawodników, jak u nas i zobaczymy, jak sobie będą radzić. Bo dzisiaj mówię, bardzo łatwo jest gdzieś tam momentami y, krytykować y, jedną czy drugą osobę, a jakby uważam, że momentami ta liga nie była do końca sprawiedliwa. Oczywiście y, na kontuzję, nie wiem, czasami może mamy wpływ na to, że są za ciężkie treningi, ale uważam, że dużo jest jakichś mechanicznych takich kontuzji, że gdzieś w, w kontakcie na to nie ma, że tak powiem, zasady i czasami też troszeczkę szczęścia, że w tym wszystkim, że tak powiem, jest potrzeba, dlatego ja tak yy, nie oceniam nigdy yy, drużyn bez tego, jak poznam, jakie miała wewnętrzne problemy. Na przykład tutaj, nie wiem, pan powiedział, że Radunia strzeliła trzydzieści bramek. My na przykład przygotowując się do meczu, to docenialiśmy ofensywę Raduni, bo ja uważam, że każdy trener chciałby dzisiaj mieć w trzeciej, w drugiej lidze po dziewiętnastu minutach strzelone trzydzieści bramek, bo to jest świetny wynik. Więc jakby y, ja na przykład tutaj ofensywy Raduni się bardzo obawialiśmy, specjalnie dlatego mieliśmy różnego rodzaju założenia, zasady, żeby spróbować nie dopuścić Raduni do strzelenia sytuacji i mimo tego, że uważam, że byliśmy dobrze zorganizowani, to i tak Radunia stworzyła sobie te sytuacje, które mogła zamienić na bramkę, więc jakby tutaj yy, uważam, że musimy na to wszystko zawsze spojrzeć tak troszeczkę bardziej szczegółowo, z detalami, bardziej merytorycznie, a nie tylko przez pryzmat wyniku, bo uważam, że no każdy zespół ma swoje jakieś problemy i kończąc, my będziemy chcieli zająć jak najwyższe miejsce w tabeli, nie bojąc się tak naprawdę żadnego przeciwnika w tej lidze.
To jeszcze tylko króciutkie pytanie, takie same do obydwu trenerów. Za nami dziewiętnaście kolejek. Sezon jest dosyć specyficzny ze względu na Mistrzostwa Świata w Katarze. Kończymy trzy tygodnie szybciej niż ubiegłoroczne rozgrywki. Jakie są plany przygotowań? I poprosimy najpierw trenera Misiurę o odpowiedź.
No powiem szczerze, dla mnie, tak jak powiedziałem, że yy, cały czas jest taki wieczny rozwój, bo sto pięć dni pierwszy raz mi się zdarzy, yy, że tak powiem, yy, przygotować zespół do kolejnego spotkania i teraz jakby yy, nie ukrywam, że przed każdym meczem rozmawiam z trenerami i się pytam, jaki kto ma pomysł na to. My teraz kilka dni damy wolnych naszym zawodnikom, spotkamy się ponownie, potrenujemy dwa czy trzy tygodnie, yy, zagramy sparring z Polonią Warszawa. Ten czas teraz yy, poświęcę głównie na pracę indywidualną z zawodnikami, że jakby patrząc, jakie mają mankamenty przez pryzmat rundy w czasie meczu, to jakby teraz mam idealny czas na to, żeby skupić się nad takimi małymi detalami, że tak powiem, yy, szczegółami, gdzie nie potrzeba dużej intensywności. Później sobie odpoczniemy do dziewiątego stycznia, spotkamy się u siebie na obiektach, z tego co mi wiadomo, nie jedziemy na żadne zgrupowanie, tylko będziemy się przygotować na własnych obiektach i dwudziestego piątego lutego podejmujemy lidera. Ja się nie mogę doczekać. Ten drużynę Kotwicy, prezesem i dyrektorem sportowym są ludzie, których znam jeszcze za czasów swojej gry w piłce, w piłce nożnej w Pogoni Szczecin, więc jakby z tej strony chcę im powiedzieć, że będę na nich gotowy.
A plan przygotowania Raduni?
Nasz plan wygląda następująco. Teraz dostajemy, zawodnicy dostają wolne do drugiego grudnia. drugiego grudnia, od drugiego grudnia przez dwa tygodnie będziemy trenować, w tym zagramy dwa sparingi z Kartuzją, e, przepraszam, z Arką Gdynia i z Kartuzją później. Później dostaną znowu dwa tygodnie wolnego i spotykamy się bodajże czwartego, piątego stycznia. Raczej będziemy przygotować się na własnych obiektach, bo mamy do tego stworzone warunki, więc, więc raczej nie będziemy jechać na łódź, chyba że coś się zmieni, nie wiem. Ja bardzo bym chciał, ale wiadomo, że też patrzę przez pryzmat budżetu i jeżeli będzie możliwość, pojedziemy, jeżeli nie, to mamy tutaj świetnie stworzone warunki i nic nam tutaj więcej nie potrzeba, więc, więc zostaniemy tu, rozegramy, nie wiem, sześć sparingów bodajże. No i się będziemy przygotować my znowuż do meczu wyjazdowego z Lechem Poznań.
Dziękuję. Są jeszcze pytania?
No jeszcze jedno pytanie do trenera Letniowskiego. Czy ta, czy te, te, ta ilość punktów w tych dziewiętnastu meczach spowodowała, że, że zmieniła się jakaś perspektywa celów, jakie miała przed sobą Radunia na ten sezon?
E, ja Ja powiem tak, celem było spokojne utrzymanie na ten sezon. Ja powiem tak, ambitny jestem, zawodnicy są ambitni, ja będę dążył, oczywiście patrzymy cały czas na dół, ja nie będę tutaj ukrywał, że, że jesteśmy blisko strefy spadkowej, ale też uważam, że jesteśmy w stanie odrobić siedem osiem punktów do strefy barażowej, jeżeli dobrze tą zimę przepracujemy, jeżeli ominą nas kontuzje, powrócą zawodnicy, o których mówiłem do tej pory, to jestem przekonany, że ten zespół jest w stanie z każdym wygrywać i wierzę w to, że, że jeszcze możemy powalczyć o baraże, co nie jest jakby najważniejszą rzeczą, ale, ale, ale chciałbym, żebyśmy to osiągnęli.
Czego życzę panu i drużynie?
Jeśli nie ma pytań, to dziękujemy obu trenerom za konferencję.
Dziękuję bardzo. Szczęście pierwsza długiej konferencji.